Przed nami właśnie włoskie Igrzyska Olimpijskie zimowe. Czego się spodziewasz po naszych skoczkach narciarskich?
Mam dużą nadzieję, że to będzie taki fajny last dance Kamila Stocha. Ja wiem, że nie ma zbyt dużo takich racjonalnych przesłanek pozwalających wierzyć, że on tam wróci stamtąd z medalem. Chociaż jak ostatnio wygrali te duety z Dawidem Kubackim, pomyślałem sobie, rety, ale by było pięknie, gdyby na igrzyskach się to powtórzyło. I to wygrali nie w jakiejś obsadzie kadłubkowej, tylko przeciwko poważnym rywalom wygrali ten konkurs duetów. I na igrzyskach teraz też zadebiutuje konkurs duetów zamiast konkursu drużynowego. Gdyby to im się udało na igrzyskach w ostatnim sezonie Kamila Stocha, to byłby taki szał, stary, to byłaby taka przyjemność móc to skomentować. No, chcę w to wierzyć, chcę wierzyć, że tak się, że tak się stanie, no ale umówmy się, no będzie cholernie ciężko.
Czy ty wierzysz w Macieja Maciusiaka?
Lubię go, wiem, że się, wiem, że się zna na skokach, wiem, że skoczkowie też go lubią. Kurczę, chciałbym, żeby mu się udało, no chciałbym, żeby mu się udało. Nie wiem, wiesz co, no trudno jeszcze ocenić. No, na pewno się zna, ale czy to jest facet, który, który, o którym będziemy mówili za parę lat, że pociągnął tę naszą reprezentację? Nie wiem, bardzo bym chciał, bardzo bym chciał, żeby tak się stało. To też wiesz, czasami trener musi trafić na taką grupę, która i tak i tak już jest głodna sukcesów i zaraz te, i zaraz te sukcesy zdobędzie, może im pomóc. A tutaj Maciek dostaje facetów, którzy trenowali już z wielkimi trenerami, z, z Horngacherem trenowali już, pozdobywali Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Olimpijskie. Oni są już trochę nasyceni. Nie chcę powiedzieć, że przez to rozleniwieni i nic już nie muszą. No ale jest w innej sytuacji niż ma, ma najstarszą kadrę, nie? Oczywiście może sięgać po tych młodszych. Wszyscy mówią o tym Kacprze Tomasiaku, że jest taki osiemnastolatek młodziutki. Może się okazać, że on tego Tomasiaka weźmie do Mediolanu, bo ten Tomasiak okaże się, że już jest tak wybitny, że trzeba, trzeba go wysłać nawet kosztem któregoś z bardziej doświadczonych skoków. Wierzę w, czy wierzę w Macieja, Ma, Macieja Maciusiaka, to jest, nie powiem, że wierzę, mocno mu kibicuję i wiem, że jest dobrym fachowcem i myślę, że może osiągnąć z tą kadrą sukcesy. O tak.
A, a też